Okulary fotochromowe po przebyciu kilku godzin w kieszeni z siatki. Ślady pozostawione przez żabę. Wrona sfotografowana podczas skoku między belkami. Urwana antena samochodowa wyglądająca jak podtopiony statek. Gąsiennica z kamuflażem na grzbiecie przypominającym pingwiny. Nieudana próba wyciągnięcia gwoździa. Przekąska samolotowa wyglądająca jak E T. Odcisk pośladków na zakurzonym fotelu do komputera. Podwozie żaby przyklejonej do szyby akwarium. Niekończące się ruchome schody w jednej ze stacji metra w Chinach. Kropla środka dezynfekującego utworzyła okrąg w zeszycie z liniami. Ołówek po usunięciu drewna. Góra śniegu spowodowana trzepaniem butów. Gwint wywiercony na ołówku za pomocą śrubki. Legitymacja przebywała w portfelu od tak długiego czasu, że jej zdjęcie zostało odciśnięte na plastiku ochronnym.